Znajdujemy się w gminie Dzierżoniów, a konkretnie w sołectwie Jodłownik, który jest dzisiaj współgospodarzem naszych gminnych dożynek na boisku u podnóża Gór Sowich. Wyznacznikiem po naszej dzisiejszej imprezy, wydarzenia jest troszkę pogoda, ale my się nie dajemy. Tradycyjnie wszystkie elementy, które są wpisane w tradycję dożynek, czyli poczynając od mszy, poprzez właśnie misterium chleba, podzielenie się tym chlebem z mieszkańcami oraz oczywiście wszystkie te fragmenty e, związane chociażby z licytacjami na rzecz potrzebujących, to wszystko ma swoje miejsce, plus oczywiście stoiska naszych sołectw.
No można powiedzieć, że były bardzo dobre żniwa. Można powiedzieć, że sypało zboże dosyć ładnie, no także można powiedzieć, że okej.
Czym się Państwo zajmują jako rolnicy?
No głównie to mamy hodowlę koni, no to są konie zimnokrwiste. No od bardzo wielu lat. Mąż jest niezwykłym miłośnikiem, nawet jestem trochę zazdrosna, bo tyle czasu poświęca tym koniom, że nie mamy czasu nawet na wyjazdy jakieś wspólne, no bo cały czas trzeba się końmi <laughs> zajmować, doglądać. No ale no kocha to, po prostu kocha to, to jest jego wielkie zamiłowanie. No i się zna na tych koniach, naprawdę Nieraz weterynarze twierdzą, że naprawdę tylko w takich już wyjątkowych przypadkach przyjeżdżają, no bo dość dobrze już umie sobie radzić.
Pasja to są konie moje, naprawdę są piękne, to są matki zarodowe, które trzymam na, na źrebięta, potem idą do dalszej hodowli. No piękne są, można powiedzieć.
Ludzie wiedzą dobrze, że w naszej gminie jesteśmy bardzo otwarci, że można wiele ciekawych rzeczy zobaczyć. Gościnność naszych sołectw nie zna granic, dlatego zapraszamy zawsze i mamy nadzieję, że i tak zresztą jest, to są takie właśnie fale, że początek on się rozkręca, a przed wieczorem zawsze jest bardzo, bardzo dużo osób.
No akurat o innych nie możemy powiedzieć, nam się żyje no bardzo dobrze. W sumie zgodnie ze wszystkimi ludźmi, bo akurat tak się układa, że my w Jodłowniku no mamy bardzo fajnych sąsiadów. No i mówię, no dobrze nam się żyje, naprawdę jesteśmy zadowoleni z tego miejsca, nie chcielibyśmy nigdy opuszczać Jodłownika.
To są dożynki, które zostały przeniesione, jeżeli chodzi o miejsce z roku ubiegłego. Dyskutowaliśmy wielokrotnie, czy uda się w tym roku też je zorganizować. No i udało się, tak? I cieszymy się z tego i mamy nadzieję, że to, co się wokół nas dzieje, nie zepsuje nam tego świętowania. Zespoły folklorystyczne nasze z gminy Dzierżoniów, których mamy sporo i które możemy na co dzień również podziwiać, a jednocześnie drugi dzień bukowińskich spotkań, zespoły z Węgier, Rumunii i Ukrainy ubogacą dzisiejsze wydarzenia.
Wiemy, że jeden z wieńców wygrał powiatowy konkurs.
No, trzeba powiedzieć, że dwa wieńce, dlatego że na pierwszym miejscu e, uplasował się wieniec z miejscowości Tuszyn, a na drugim Piława Dolna. No i bardzo się cieszymy, że po raz kolejny gmina Dzierżoniów będzie reprezentowała powiat dzierżoniowski na dożynkach, tegorocznych dożynkach wojewódzkich w Domaniowie. Więc trzymamy kciuki, aby tam również osiągnąć jakiś sukces, chociaż samym sukcesem jest to, że podtrzymujemy tradycje związane z wieńcami i z tego się bardzo cieszę i dziękuję wszystkim właśnie tym, którzy biorą w tym udział. Myślę, że rolnictwo w gminie ma się tak samo jak rolnictwo w Polsce. Generalnie e, zmienia się w ogóle specyfika rolnictwa. Są to już wielkotowarowe e, gospodarstwa. Dzisiaj trudno na takim rynku już konkurować, dlatego mimo że mamy wielu rolników statystycznie rzecz biorąc, to jednak dominuje w każdej miejscowości po kilku wielkoobszarowych. E, Oni też mają trudno, bo wiemy, że ta, ta konkurencja na rynku polskim czy europejskim jest trudna, ale dzięki różnym dopłatom, które się pojawiają dla rolnictwa, i, a przede wszystkim ich umiejętnemu wykorzystaniu, bo to nie sztuka wziąć, ale sztuka pomnożyć. Myślę, że rolnictwo z tego tytułu w Polsce jako grupa zawodowa na pewno wzrosła i oby się miało jak najlepiej na kolejne lata.
Czego życzycie rolnikom na kolejne lata?
No udanych zawsze zbiorów, no by się im wszystko darzyło, układało, mnożyło. No wszystkiego najlepszego, szczęść im Boże wszystkim.
Z okazji jubileuszu wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Grajcie i śpiewajcie tak długo, jak tylko dacie radę. sto lat z publiczności. Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego.
Niech żyją, żyją nam! Jeszcze raz, jeszcze raz! Niech żyją, żyją nam! Niech żyją nam!
Ślicz, ślicznie dziękujemy, jesteśmy zaskoczeni.
Nasze plecy zginają się dla faraona. Jeszcze jeden kamień, jeszcze jedna kłoda. Budujemy wielkie dzieło, nikt się nie oszczędza. Budujemy, nikt się nie oszczędza. Budujemy, nikt się nie oszczędza. Słońce wschodzi i zachodzi, a w Egipcie.
Słońce wschodzi i zachodzi, a w Egipcie.
Słońce wschodzi i zachodzi, a w Egipcie nędza. A w Egipcie nędza. Ale nie płacz, siostro, nie, spójrz, co tutaj jest, ale nie płacz, siostro, nie, spójrz, co tutaj jest, ale nie płacz, siostro, nie, spójrz, co tutaj jest, ale nie płacz, siostro, nie, spójrz. Budujemy grób dla faraona. Przyłączycie się? Budujemy
grób dla faraona.
Budujemy grób dla faraona. Wy?
Budujemy grób dla faraona.
Tak. Z naszych rąk wypływa krew dla faraona. Nasza krew jest słona, nasza krew czerwona. Budujemy wielkie dzieło, nikt się nie oszczędza. Budujemy, nikt się nie oszczędza. Budujemy, nikt się nie oszczędza. Słońce wschodzi i zachodzi, a w Egipcie.
Słońce wschodzi i zachodzi, a w Egipcie.
Słońce wschodzi i zachodzi, jaka tutaj nędza. Jaka straszna nędza. Ale nie płacz, siostro, nie, spójrz, co tutaj jest, ale nie płacz, siostro, nie, spójrz, co tutaj jest, ale nie płacz, siostro, nie, spójrz, co tutaj jest, ale nie płacz, siostro, nie, spójrz. Budujemy grób dla faraona. Budujemy grób dla faraona. Budujemy grób dla faraona.
Budujemy grób dla faraona.